Bardzo dziękuję, Basiu. Myślę, że poruszyłaś bardzo ważny temat tego wejścia właśnie do tego brutalnego świata polityki, męskiej polityki. I nie mówimy tu tylko o tej dużej polityce tworzonej w Warszawie, tylko o polityce na każdym szczeblu. Myślę, że wy wszystkie mierzycie się z tym samym. I to będzie moje następne pytanie, bo ja na przykład pamiętam po zaprzysiężeniu pierwszego dnia ukazał się jedna z gazet, zrobiła wybory Miss Sejmu, gdzie miałam niewątpliwą przyjemność być jedną z kandydatek. Tam były opisywane nasze osiągnięcia, czyli to, a u mnie akurat było najmniej, bo takimi osiągnięciami było to, czy mamy męża. Jeśli nie mamy męża, to czy mamy bogatego ojca, znanego biznesmena. No jedna z posłanek, akurat naszych posłanek, jej największym osiągnięciem była nienaganna fryzura. No i oczywiście, i jeszcze oczywiście było podane to, ile mamy lat, bo to jest bardzo ważne, kwestia wieku. No i ja muszę powiedzieć, że z tym seksizmem, takim bardziej życzliwym tak naprawdę, jeśli w ogóle można tak powiedzieć, ja się spotykam bardzo, bardzo często. I to całowanie w rączkę, to są komplementy, które nigdy nie powinny nas spotykać w takim miejscu, w jakim jesteśmy. To jest właśnie komplementowanie wyglądu, fryzury, ale to są też komentarze. Ja się często stykam podczas debat z czymś takim, kiedy mężczyznom brakuje argumentów, to ja wiem, że zaraz usłyszę, pani nic nie rozumie. Ja pani to zaraz wytłumaczę, albo bardzo często też słyszę komentarz do innych posłanek, to chyba właśnie z Wandą miałyśmy taką debatę, niech się pani uspokoi. No naprawdę, no. Nigdy nie słyszałam, żeby mężczyźni tak mówili do mężczyzn. Także tego seksizmu jest bardzo dużo. I tu po takie pytanie do Kasiu, do ciebie. Jaką masz radę, jak sobie z tym radzić? Poza takim obśmiewaniem, tam gdzie się kończą te argumenty i właśnie wjeżdża ten życzliwy bądź nieżyczliwy seksizm, co z tym robić? Jak się poruszać w tym brutalnym męskim świecie polityki?
Ja się uśmiecham, dlatego że otworzyłaś w ogóle taką puszkę Pandory, że Wanda musiałabyś zrobić jeszcze jeden zjazd. Więc no tak, słuchajcie, jest tego milion takich moich różnych obserwacji i nie wiem aż tak bardzo od czego zacząć. To znaczy tak, myślę, że zacznę od tego, że to, co mnie zdziwiło w tamtej kadencji Sejmu, która była moją pierwszą kadencją Sejmu, to było to, że najpierw zauważenie tego faktu, że kobiet po prostu nie ma w mediach, nas różnych polityczek. Ja będę właśnie mówiła krótko, bo ja też muszę wyjść na forum, muszę jechać do Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej w sprawie forum. Więc to powiem wam jedno. Czyli po pierwsze zobaczyłam, że tak. I pamiętam, że toczyła się jakaś dyskusja, nie ma chyba dzisiaj z nami nikogo z Zielonych na sali, w sensie z liderek. Rozmawialiśmy na przykład o tym, dlaczego O, jest, tak, widzę. Były jakieś debaty o polityce zagranicznej, pamiętam, jedne z pierwszych i rozmawialiśmy o tym, że nie ma tam żadnej kobiety, żadnej polityczki. Pomyślałam sobie, Boże, tak, są wśród nas polityczki, które świetnie, świetnie znają się na polityce amerykańskiej. Jest nas kilka, na przykład ja, tak? Ale nie chodziło o mnie, chodziło o patrzenie, że wiesz o tym, że jest jakaś koleżanka, która w czymś jest ekspertką, jej tam nie ma. Zobaczcie, co się udało w te 4 lata zmienić. Dzisiaj nikt do czołowych weekendowych programów nie zaprosi już samych panów, bo była taka duża presja. Rozliczaliśmy ich, rozliczałyśmy ich. No wiem, ale wiem, to wciąż są weekendowe programy ludzi z penisami tylko. Są. Ja nie mówię, że ich nie ma, tak? Szczególnie jakiś temat wojny, albo na przykład jak rozmawiamy o budżecie, to są, proszę panią, poważne sprawy. Tam muszą iść mężczyźni. Pani rozumie. Pani pójdzie, zajmie się, nie wiem, jakąś polityką społeczną albo czymś, prawda? To co też jest deprecjonowaniem polityki społecznej. Tu się z Marzeną zgadzamy.
Nie no, ma być miło, wiadomo, jak są kobiety, to ma być miło.
Bo to jest to... One pójdą tam, gdzie będzie się mówiło o jakiejś pomocy, o czymś tam, tak? A tutaj bardzo, bardzo mocno się nas deprecjonowało. No ja nie będę się tłumaczyć z tego, że w co trzecim komentarzu na różnych mediach społecznościowych muszę tłumaczyć się z fryzury. I z tego, że tak się urodziłam z takimi włosami. I z tego, czy one są uczesane, czy nieuczesane. Że jestem wzrostu prezesa i nie mam 1,90 m. Że skoro jestem lewaczką i feministką, to że mam partnera od 28 lat i tak dalej. My się ze wszystkiego ciągle musimy tłumaczyć. Mówią za głośno, są za ciche. Tańczą w Sejmie, chodzą na różowo, wyglądają jak Barbie. Znowu ubrały się na czarno, tak?
Tutaj to jest czysty przypadek, że my na różowo.
Ja z koleżanką byłyśmy razem w Polsacie 3 dni temu, prawda? I tam toczyła się oczywiście burzliwa debata o aborcji, a na zapleczu przyszło 3 panów polityków, nie mając zupełnie świadomości, że siedzi tam moja dorosła córka, dużo wyższa ode mnie, ma proste włosy, miała je jeszcze związane. Nikt, ale to nikt nie mógł podejrzewać, że jest moją córką. I ona wszystko usłyszała. Zobacz! Ta się w skórę ubrała i myśli, że co, twardzielkę będzie grała, nie? A ta to tak lubi, tak nie powiem, przypieprzyć, nie? Zawsze komuś. Więc jakby wiecie, i to jest dokładnie to, co pewnie mężczyźni między sobą mówią o nas, a my jesteśmy bardzo różne. O tym też mówiła tutaj Basia, tak? Możemy być delikatne, wrażliwe, jednego dnia tańczymy, drugiego dnia krzyczymy na ulicy, tak? Bo ktoś zgwałcił jakąś kobietę i zamordował. Więc to może być bardzo różne. I powiem wam, że są też słabości, do których uważam, że też powinnyśmy się przyznawać, bo oczywiście, że jesteśmy ambitne, oczywiście, że chcemy robić karierę polityczną, do tego się z jednej strony musimy przyznać, ale musimy się też przyznać do pierwszego dnia w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
Jak usiadłyśmy w Panic Roomie we trzy ministry bez teki i powiedziałyśmy, i co teraz? I wszyscy o nas zapomnieli, czyli panowie politycy, tak? No bo okazało się, że nie mamy żadnych ministerstw, tak? I siedziałyśmy. I mamy zdjęcia na pamiątkę, tak? Bo ja planuję kiedyś napisać trochę taką historię o tym zakulisową, co się dzieje w takich różnych ciekawych sytuacjach. I dla mnie zawsze będzie wartością dodaną, że w tym pokoju siedziałam ja, ministra Marzena Okła-Drewnowicz i ministra Agnieszka Buczyńska, z którą się wszystkie, znaczy wszystkie trzymamy się w tym KPRM-ie razem, wszystkie się wspieramy. Ministra Buczyńska wtedy wyszła na chwilę do tego autokaru, a tam były kamery i złamała obcas, prawda? I z tego powstała cała historia, więc wiecie, mamy zdjęcia, czujemy wsparcie i bardzo nam zależy na utrzymaniu tej relacji i często to też podkreślamy. I to uważam, że i z tym was, drogie panie, zostawię, biegnąc do Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Patrzcie na siebie jako na inne kobiety, które mogą wspierać was i które wy możecie wspierać, bo im nas więcej, tym lepiej, tym mniej durnych pytań, na które będziemy musiały odpowiadać.
Dziękujemy ci, Kasiu, brawa. To chyba, Marzeno, no, tak naprawdę to samo pytanie, bo widać ile poruszenia wywołuje to pytanie. Jak sobie radzić?
Jak oni mi tak mówią, na przykład, jak mówią tak, że trochę, żeby się uspokoić albo coś. Znaczy ja chyba
Albo gdy słyszysz na przykład komplement, którego nie powinnaś, albo nie chcesz słyszeć w takim miejscu, no bo to są tak naprawdę takie rzeczy, które mają nas deprecjonować, tak?
to znaczy tak.
Bo nie jesteśmy tu z powodu fryzur, ubioru i tak dalej.
Ja chyba sobie trochę inaczej radzę z tym, tak mi się wydaje, ale generalnie to może to ja się źle zachowuję, bo ja często, no w mediach też mi się zdarzało, bo ja mówię mężczyznom, że proponuję spuścić ciśnienie na przykład, mówię takim, albo proponuję łyk wody, <laughs> także ja z drugiej strony też przybieram takie metody, jak w stosunku do nas się przybiera. Ja nie wiem, czy to dobrze, może coś się złego ze mną dzieje, ale ja po prostu tak mówię. Po prostu przejmuję na siebie ten język i po prostu je oddaję pięknym za nadobne. I mi dobrze jest z tym po prostu. Tak uważam, że tak można robić.
Komplementujesz.
<laughs> Nie, po prostu jak któryś ma za dużo, znaczy jak stara się na nas nakrzyczeć albo nie traktować nas poważnie, to ja po prostu tak samo mówię.
Może to jest metoda, takie ośmieszanie, znaczy wiesz, zderzenie z tym samym tak naprawdę.
I to jest... Dokładnie, i to jest skuteczna moim zdaniem metoda. Natomiast zwróciłam uwagę na to, że jak mówiłaś o tym, że teraz na początku tej kadencji właśnie były gdzieś te wybory Miss.
Tak, to był Super Express, dzień po zaprzysiężeniu, wybieramy Miss Sejmu.
Okej. Mhm. Patrzę tutaj na panią wicemarszałkini Monikę Wielichowską, bo my zaczynałyśmy razem pracę w Sejmie w 2007 roku i tak się znalazłyśmy i tak nasza przyjaźń, znajomość trwa przez te wszystkie kadencje.
<laughs> Tak, ale inaczej wygląda, jednak wtedy nie patrzyło się jednak, tak mi się wydaje, te 16 lat temu, że my nie zwracałyśmy na to uwagi, jak teraz zwracamy, że ktoś tak na nas patrzy i nas opisuje. My jako kobiety wtedy jeszcze same nie byłyśmy tym zbulwersowane. Powiem w ten sposób, bo chyba tak mogę powiedzieć, było inaczej. Znaczy wręcz mogę powiedzieć, że wręcz się przyglądało te strony, kto tam jest, a kogo nie ma. Więc my też się zmieniamy, zmieniamy swój język, swoje patrzenie. Te 16-17 lat, odkąd jesteśmy, to też inaczej patrzymy na ten proces społeczny, na te feminatywy, na to wszystko, na co powinnyśmy zwracać uwagę. No inaczej patrzymy dzisiaj, inaczej patrzyłyśmy kilkanaście lat temu. To wszystko się też zmienia. Nam polityczkom też, my też ewaluujemy, też otwieramy oczy na wiele spraw. Jesteśmy z różnych regionów, mamy różne doświadczenia i wspólnie, ale piękne jest to, że otwieramy te oczy i wspólnie się edukujemy i uczymy.
I że jednak to się zmienia. Tu paniom mogę powiedzieć, że kiedyś chyba nie do pomyślenia, wy będziecie wiedziały to lepiej, no jednak do tej pory chyba miałyście tabliczki poseł.
Tak, miałeś, a teraz...
To się zmieniło teraz. Ja na przykład mam od 2 tygodni tabliczkę posłanka.
No właśnie, znaczy to w ogóle nawet by nikt na to nie zwrócił uwagi. Nikt po prostu, więc dlatego mówię, że to się naprawdę zmienia i to dobrze, i to dobrze, i to przyspiesza, więc...
Ale to może kobiety nie zwracały na to uwagi, bo były przyzwyczajone, że co? No właśnie. Mi to zawsze przeszkadzało. No jestem posłanką, nie posłem.
Nie no, 16 lat temu czy 17 lat temu jakoś, nie wiem, no nie było takiej dyskusji, jak jest teraz. Natomiast to, że jestem posłanką, to dla mnie jest naturalne. To już dzisiaj wydaje się, że tak powinno być. Jak ktoś mówi poseł, to dziwnie.
Mi się wydaje, że to kilkanaście lat temu, no to było jeszcze gorzej. To znaczy teraz o tym już głośno mówimy, wykłócamy się o ministry, wykłócamy się o posłanki. Szkoda, że musimy się o to wykłócać i tłumaczyć, ciągle prowadzić te rozmowy, dlaczego to brzmi dziwnie. No brzmi dziwnie, bo nie było używane. Natomiast było gorzej, tak jak ja teraz mówię o seksizmie życzliwym, no to te kilkanaście lat temu to raczej było pełno tego seksizmu nieżyczliwego i na porządku dziennym było poklepywanie po pośladkach na przykład. No tego już na szczęście nie ma.
Nie, no to znaczy nie, takich rzeczy nie pamiętam <laughs> absolutnie. Natomiast rzeczywiście było tak, że no na pewno więcej było seksizmu jeszcze absolutnie niż jest teraz, to z pewnością tak. Natomiast dla mnie w tym świecie takim politycznym, męskim, to chyba raczej nie mam dużo cierpliwości w sensie takim, że Potrafiłam się cofnąć i spokojnie podjąć jakąś decyzję i pójść dwa razy szybciej do przodu. I to spowodowało, że ja szłam do przodu i nie rozdrabniałam się na inne rzeczy. I w ten sposób chyba osiągałam taką skuteczność w polityce. I to się nie zmienia.
Dzięki.
Ale jest inaczej. My dzisiaj po tych 16-17 latach walczymy też o to, żeby już wszyscy razem, żeby była posłanka, żeby nie było czegoś takiego, że jest poseł, a posłanka być na przykład nie może.
Bardzo dziękuję, Marzeno. Tutaj Wanda daje mi już znaki, że musimy powoli kończyć, ale chciałabym jeszcze ostatnie słowo zostawić Basi, która widziałam, że chyba nie do końca się zgadzała z...
Słuchajcie, bo my też nie możemy zapominać, że ta walka trwa od wielu lat i to nie jest tylko walka o prawa aborcyjne, ale przypomnijcie sobie, jaki hejt dopadł zresztą twoją koleżankę Joannę Muchę, która powiedziała o sobie, że jest ministrą. Jak w latach 90. posłanki domagały się, żeby być nazywane posłankami i miały dokładnie ten sam hejt. Tylko potem było trochę lepiej, trochę lepiej. 8 lat katastrofy i my znowu myślimy, że musimy robić wszystko od nowa. Znaczy musimy robić wszystko od nowa, ale przed nami też były kobiety, które walczyły dokładnie o to samo. I też możemy trochę o tej pamięci o nich mówić, bo i Zofia Kuratowska też walczyła o to, żeby być postrzegana jako kobieta w polityce. My nie spadłyśmy znikąd. My mamy za sobą wspaniałe doświadczenia kobiet, parlamentarzystek, samorządowczyń, prezydentek, aktywistek, tylko po prostu jest nas coraz więcej. Ale to nie jest tak, że ich nie było i nie walczyły dokładnie z tymi samymi stereotypami. Ja mam prawie 50 lat. Cały czas słyszałam i nadal słyszę, <laughs> że jestem za młoda i się nie znam, albo od hejterów, że jestem stara i mam zmarszczki. No, w wieku lat prawie 50 trzeba mieć zmarszczki i nic w tym złego, to jest normalne. Akceptuję siebie, taką jestem. Nie uważam, żebym była za młoda, bo mam prawie 50 lat. Nie uważam też, żeby kwestia wieku była determinująca kwestię wiedzy i doświadczenia. Natomiast co oni robią regularnie? Próbują nas w różne sposoby sprowadzić do ról właśnie takich trochę dekoracyjnych. Mnie doprowadza do pasji, kiedy w wymiarze publicznym mężczyźni mówią o sobie pan premier, pan minister, pan marszałek i nagle pojawia się jakaś Basia. A nie wiem, wiewiórek szukają. I to słuchajcie, no poważne osoby. Marszałek Sejmu mówi, no Basia wyszła przed szereg. Szymuś, to ty dziś ostatnio schrzaniłeś poważną sprawę.
Bo przecież to nie chodzi o to, czy to jest miłe, czy nie, tylko dlaczego to jest stosowane. Komplement wypowiedziany prywatnie, fajny, w dobrej relacji jest absolutnie w porządku. Kwiat jest absolutnie w porządku. Tylko musi być to robione po to, żeby być w porządku, a nie żeby kogoś sprowadzić do roli ozdobnika, maskotki, osoby mniej ważnej. Dlaczego oni tak chętnie mówią o nas Monisia, Wandzia, Marzenka? Bo wtedy nas robią niepoważnymi, więc nasze sprawy są niepoważne. Powiedzą, no dziewczyny pójdą, zajmą się polityką społeczną, bo oni nie uważają polityki społeczną za ważną. No chyba że się okazuje, że ich to trafia, to wtedy to jest priorytet. Ale tak nie widzieli. Dlaczego potrzebne są kobiety w polityce? Bo nikt inny nie zadba o inne kobiety, o ich bezpieczeństwo, o brak przemocy, o dostęp do bezpiecznego mieszkania, o godną starość, o dobrą szkołę i dobre wynagrodzenia nauczycielek. Przypominam, 84% osób, które są nauczycielami, to nauczycielki. Jak zobaczycie, jak wyglądają struktury wynagrodzeń w ochronie zdrowia, pielęgniarki, salowe, położne, znowu to samo. I my musimy nie tylko działać na rzecz naszej kariery politycznej, która jest super ważna. I każda z nas ma do niej prawo i jak chce się realizować, to tak, ale mamy gdzieś zobowiązanie, żeby nasze córki nie musiały po raz kolejny odkrywać, że jest samorządowczyni, że jest kosmonautka, że jest matematyczka, że jest przedsiębiorczyni i że jest marszałkini Sejmu, Monika, a nie Monisia. I to, słuchajcie, znaczy ktoś powie, że to jest mało ważne. Nie, to wszystko buduje świat wokół nas. I jak zmienimy prawa, zmienia się mentalność. Jak zmienia się mentalność, możemy zmieniać prawa. Ale jak nas nie ma w jednym i w drugim procesie, to po prostu innych przyszłych też nie będzie. A żeby Polska rozwijała się silnie, to potrzebne są takie silne kobiety jak wy i 7 kwietnia oczekuję, że wygracie samorządy.
Bardzo dziękuję, dziewczyny. Basiu, Marzenko, Oleńko.
Dzięki.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo Oli Leo za poprowadzenie tego panelu.